Gramy od dekady, bo od zawsze chciałem więcej. Jakbyś się nie woził, to mordo tutaj nie wejdziesz. Kiedy mi się znudzi, no to zrobię sobie przerwę. Te bloki robią hałas, moi ludzie w każdym mieście.
Gramy od dekady, bo od zawsze chciałem więcej. Jakbyś się nie woził, to mordo tutaj nie wejdziesz. Kiedy mi się znudzi, no to zrobię sobie przerwę. Od przedszkola do Opola, suko, nie wiesz co przeszedłem.
Mało lat z małego miasta, chciałem coś więcej od świata. Ci, co gnoili te plany, są nadal na blokach, gdy wracam po latach. Nawet nie wysiadam z auta, nawet nie opuszczam szyby. Spalę tego peta, wspominając tych, którzy we mnie wierzyli. Jesteśmy kurwa aż nadto prawdziwi, jesteśmy wolni, więc nas nie lubili. Każdy z nas wiedział, co tutaj robimy. Dziś nas mogą nie lubić, sram na to, chuj z nimi. Byłem od zawsze na muszce goryli. To nie jest żart jak na prima aprilis. Czułem ich ostrze gdzieś na mojej szyi. Błagałem Boga, by nas nie zabili. Błagałem Boga o śmierć dla nich wszystkich. Chciałem tej zemsty jak dziś drogiej bryki. Teraz widząc te twarze zniszczone od ćpania się śmieję pod nosem i odpalam silnik.
Gramy od dekady, bo od zawsze chciałem więcej. Jakbyś się nie woził, to mordo tutaj nie wejdziesz. Kiedy mi się znudzi, no to zrobię sobie przerwę. Od przedszkola do Opola, suko, nie wiesz co przeszedłem.
Straciłem czas na jebane głupoty. Sprzedałem zdrowie tu za parę złotych. Śpiewałem cover zamiast swoje tworzyć. Dziś prostuję drogę, bo nie będę młodszy. Dzięki tym ćpunom nie ciągną mnie nosy. Dzięki tym szmulom nie idę na roksy. Dzięki koszmarom, co straszyły w nocy. Mam jaja ze stali, chuj możesz mi zrobić. Nie gram w gierki, mam swoje zasady. Zrobię co trzeba, mordo, bez urazy. Chowam się w tłumie jak tekst do szuflady. Nie ufam nikomu, nie umiem wybaczyć. Świat dla mnie nigdy nie był zbyt łaskawy. Mam dobry kontakt i kontrakt z rogatym. W głowie obija się, chcę być bogaty, bo nikt nie osądza tych, którzy wygrali. Patrzę z pogardą na cały teatrzyk. Tutaj spłukani udają bogaty. W kraju, gdzie pewne są śmierci podatki, a kładę dla bliskich to życie na szali.
Gramy od dekady, bo od zawsze chciałem więcej. Jakbyś się nie woził, to mordo tutaj nie wejdziesz. Kiedy mi się znudzi, no to zrobię sobie przerwę. Od przedszkola do Opola, suko, nie wiesz co przeszedłem. Gramy od dekady, bo od zawsze chciałem więcej. Jakbyś się nie woził, to mordo tutaj nie wejdziesz. Kiedy mi się znudzi, no to zrobię sobie przerwę. Od przedszkola do Opola, suko, nie wiesz co przeszedłem.